Znajdujemy się w jednym z centrów handlowych i postanowiliśmy przygotować dla Państwa wyprawkę szkolną z listy przygotowanej przez jedną ze szkół podstawowych w Warszawie. Sprawdzimy, czy rządowe 300 plus wystarczy, czy będziemy musieli dołożyć. W pierwszej kolejności weźmiemy piórnik. Mamy tutaj piórnik za równe 5 zł. Dwa ołówki, kolorowe kredki, linijkę, nożyczki, klej, temperówkę, 16-kartkowy zeszyt w linię, w kratkę. Potrzebujemy także dzienniczka, tutaj już musi mieć 32 kartki, strój gimnastyczny, t-shirt, który kosztuje 12 zł, spodenki również 12 zł. A więc zmieściliśmy się w 300 zł i zapłaciliśmy około 236 zł, oczywiście bez plecaka. A jeśli chcielibyśmy dokupić plecak, to ceny wahają się od 5 do 170 zł.